Siemanko, jestem Lucek, a to jest Farming Simulator piętnaście. Zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas i zostawicie łapki w górę, jeśli wam się spodoba. Teraz będziemy sprzedawać już zebraną całą kiszonkę, jaką zrobiliśmy z tej trawy. Jestem troszeczkę zawiedziony, bo niewiele tego jest. Myślałem, że będzie tego więcej. Zobaczcie, że już wyrosła nowa trawa, aby ją skosić i zrobić nową kiszonkę. Myślę, że ze słomy by było tej kiszonki więcej. Także następnym razem na naszym małym poletku zasiejemy, myślę, że pszenicę i włączymy pokos słomy w kombajnie, tak żeby można było to przerobić na kiszonkę bardzo łatwo. Zobaczymy, czy będzie... Ojej, jedna bela mi spadła. Podniesiesz, Marek? Okej. Okay. Myślę, że będzie tego więcej niż z trawy, taką mam nadzieję, ale no zobaczymy. Teraz kupiłem jeszcze dodatkowy ładowacz teleskopowy, przyznam się. Wziąłem pożyczkę, mam dziewięćdziesiąt tysięcy do spłacenia. Nie, ile mam? No siedemdziesiąt siedem tysięcy. dziewięćdziesiąt tysięcy jest pożyczka, ale siedemdziesiąt siedem jeszcze mi brakuje ogólnie do spłacenia kredytu. Dobra, próbujemy. Dawno nie robiłem tym, ojej. Okej. Może jakoś to będzie. <laughs> No i teraz właśnie pójdzie nam szybciej to rozładowanie, bo tak to Marek sam to wszystko robił, a teraz to będziemy razem i będzie szło szybciej. No już dwanaście tysięcy, już trzydzieści osiem mamy na koncie. Widzę, że kukurydza już urosła. Będzie <laughs> trzeba kupić kombajn, aby ją skosić, ale no kurde, nie mam kombajnu. <laughs> Kukurydza będzie czekać. Niestety. Okej. E, nie jest tak źle. Przypomniałem sobie w miarę już. A jeszcze muszę dojść do takiej wprawy jak Marek i już w ogóle będzie super. Pięknie. sześćdziesiąt trzy tysiące już na koncie. Myk i... Proszę bardzo, jak ładnie idzie. Ups, nie tak. O, tak. Tak. I... Tak. Pięknie. osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. No trochę kasy z tego będzie, powiem wam. Ale na pewno nie czterysta tysięcy. Tyle potrzeba jest tam na kombajn. Może jest jakiś inny sposób do koszenia tego.
Zobaczymy zaraz, ale chyba nie, kurczę, no nie ma innego sposobu, żeby robić z tego kiszonkę, bo chodzi mi właśnie o kiszonkę. A nie o kukurydzę samą w sobie, tylko um, ten kombajn, on przerabia właśnie na kiszonkę, ten, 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 no, właśnie o to chodzi, kurde, no. Ach, no trudno. Dobra, trochę sobie wysuniemy nasz teleskop. O. Teraz będziemy mogli zbierać stamtąd. Myk. O. Tak. No sto piętnaście tysięcy już. No myślę, że gdzieś koło stu pięćdziesięciu tysięcy będziemy mieli z tego wszystkiego, no może sto siedemdziesiąt nawet. No to troszeczkę za mało na ten kombajn. A jeszcze trzeba akcesoria do niego kupić, czyli ko- tą kosiarkę, czy, czy jak to się nazywa? To dołączane takie z przodu. No to kurde. Zanim my na to nazbieramy, to minie trochę czasu. Myk. Pięknie. No i dobra, tu mamy ostatnie. Jak wygląda nasze mucenie? No, kombajn jest pełny i znowu musimy wjechać na pole, aby zebrać to z kombajna. Nasz rzepak. Ach, kurde no. Zobaczę jedną rzecz. Niech się tutaj to zbiera ładnie, znaczy ten. Niech on to wszystko zrzuci. A my sobie zobaczymy jedną rzecz, bo tu mamy właśnie te kombajny. Moment, mamy żniwiarki, ścinarki. No i możemy kupić właściwie to. Do, do obojętnie jakiego kombajnu to przyczepić i sprzedawać to jako kukurydzę. Po ile stoi kukurydza? Zaraz zobaczymy. No, jest kukurydza. Kurde, ale bieda. Nie, to z tego to tylko kiszonkę robić. Boże, to jest słabo. Absolutnie nie będziemy z kukurydzy robić, nie będziemy sprzedawać kukurydzy jako kukurydzę, tylko kiszonka, tylko i wyłącznie. No ale kurde, musimy mieć do tego maszynę. Ja jeszcze tylko sprawdzę, bo wszystkie te kombajny mają... Nie ma jakiegoś mniejszego kombajna, żeby to mógł robić. O, o! Może to byśmy kupili. Yy, tylko... Jak to doczepić? Ej, moment, to możemy chyba doczepić do ten... Do jakiegoś ciągnika. Tak to wygląda. I z tego robić kiszonkę. Nie wiem, tylko że tu mamy szerokość roboczą dwa metry. No ale na obecną chwilę nie mamy innego wyjścia, to kosztuje czterysta pięćdziesiąt tysięcy, dajcie spokój. Musimy to kupić. <laughs> Spróbuję to do czegoś przyłączyć, ale nie wiem. Tam jest w pobliżu ciągnik. O ten, w pobliżu sklepu. Spróbuję to do ciągnika przyczepić tego. Chociaż tam w wymaganiach, w wymaganiach była chyba za wysoka moc. Moment, gdzie my to mamy? Tutaj jest... Wow.
To nie to. To to. sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Ale chyba możemy kupić sobie ciągnik, który ma tyle właśnie. Tylko czy ja podczepię do tego ciągnika to to w ogóle? Czy to jest możliwe? Czy ja muszę mieć do tego jakąś specjalną inną maszynę? Co my tu mamy w ogóle? To jakieś dwie rury. Cholera wie, o co chodzi. Mamy jakąś jedną. Nice! Możemy to do ciągnika podczepić. Ha, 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 ha. <laughs> Zobaczymy, czy ja mogę to włączyć. No niby mogę. Ale my tu chyba... Ile ja mam w tym ciągniku do cholery? sto czterdzieści trzy konie mechaniczne. No tak na pograniczu powiedziałbym, ale już będę mógł robić z tego kiszonkę. Weźmiemy sobie naczepę. Nie naczepę, tylko przyczepę z mojego pola. I myślę, że to będzie mi rzucało już od razu kiszonkę do mojej e, przyczepy. Wow, to by było super. Tylko że to nie może robić chyba pracownik, to musi robić już osoba. Albo Marek, albo ja. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Jak będzie działać, to słuchajcie, jesteśmy bogaci. Naprawdę, tylko że no <laughs> dwa metry, no tylko dwa metry szerokość zbioru. To jest malutko. Ale plus jest taki, że tamto pole jest bardzo długie i nie jest właśnie szerokie. Jeśli będziemy jechać wzdłuż, to on nie będzie dużo czasu tracił na te nawroty, no nie? I to jest super. No ale i tak będzie mało tego zbierał. Zobaczymy, jak będzie się szybko napełniać ta przyczepka. Tak czy inaczej, też nie wiem, czy on da radę w ogóle, ten ciągniczek, bo tutaj mamy wymaganie sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, a ten ciągniczek ma sto czterdzieści coś. sto czterdzieści trzy czy coś takiego. Także trochę tej mocy brakuje. Niewiele, ale jednak trochę brakuje. No i jestem ciekawy, w sumie nigdy tego urządzenia, nigdy w życiu tego urządzenia nie używałem. Sprawdźmy, czy zadziała. Zmieniamy narzędzie. Wystaw rurę. Ok, celuję. Coś tam celuje. Dobra. Opuść, opuszczamy. Trzymajcie się. <laughs> Działa! Ej, ja nigdy tego nie używałem. Myślałem, że to nie będzie działać. Ale działa. Tutaj jeszcze jedno skosimy pięknie. Okej. Zobacz, Marek. Ale jaja. Ten ciągnik to obsługuje nawet. Ja nigdy w życiu tego nie używałem, tylko wiesz, zanim my to skosimy, to, to, to będzie trwało sto lat. Ja pierdziu. To się dopiero dwa procent zapełniło, wiesz? O Jezu, o Jezu.
trzy procent. Patrz, mamy dwa metry, e, wiesz, szerokości koszenia. To jest takie trochę... Ojej, bez sensu, no nie? A spróbujemy tak bardziej się tutaj... O, patrzcie, trochę nawet szerzej zbiera niż wizualnie to wygląda. A, możemy trochę oszukać grę. O, tak fajnie widać. Zobaczymy, czy... A nie, tutaj już nie zebrał. A, widzicie, nie możemy tak oszukiwać. osiem procent jest dopiero, ale działa. Możemy to takim trochę, trochę tańszym kosztem zrobić. No i niestety musimy robić to sami, tego nie może robić pracownik, więc zanim ja to zbiorę, to minie sto lat. Serio. Tylko taki plus jest, że z tej kiszonki bardzo, bardzo dużo będzie, no nie? Wszystkiego. Tylko że to potrwa sto lat. Zbieranie tym. Chcesz się, Marek, tym pobawić? <laughs> Czy wolisz tamtym polem się zajmować? Jak chcesz, to spróbuj, bo fajnie jest, tylko no mówię, no bardzo wolno się to zapełnia. Przejechaliśmy już ponad połowę, e, a tutaj jest dopiero szesnaście procent i trzeba tak w miarę równo, nie? Weź, zobacz, jak to działa. Mówię ci, łeb urywa, trochę tak wolno to wszystko idzie. Ale znowu zabawa z tymi wszystkimi maszynami też jest czasochłonna. Mm, nie wiem, za co się wziąć, żeby to szło. No ta maszyna naprawdę bardzo wolno. Tam masz tam obsługę, co i jak. Trzeba będzie kupić ten, ten kombajn, bo on tam, do niego można podczepić bardzo dużo, nie? Tych żniwiarek, czy kosiarek, czy czego. Do niego można po, o to podczepić. Nie? Tu mamy dziesięć metrów, nie dwa metry, tylko pięć razy więcej. Ach. A on jest kurde drogi. czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Jest jeden z najdroższych w ogóle kombajnów, jakie mamy tutaj możliwe do kupienia. Ale wiecie co? To się naprawdę bardzo szybko zwraca. To się zwraca z takie jedno pole, by zwróciło całkowicie ten kombajn. Mm. Dobra, co my tu mamy? Aha, tutaj zablokował. Spoko. Mm. No, daj mu tam. Wywalaj to. No wywalaj. <laughs> Cholera. Jest, jest. Dobra, spoko. Tutaj mamy ładowacz. Co on tu robi? Ja nim tu przyjechałem?
Kojarzę fakty. <laughs> Nie no, będzie chyba trzeba wrócić do tej tradycyjnej kiszonki, tej zabawy z tym wszystkim, bo powiem wam, że to, co się tu dzieje... <laughs> No nie, Marek? No to nie ma sensu, zobacz. Ile ty tam tego masz teraz? Chyba z dwadzieścia procent, trzydzieści procent maksymalnie. Daj sobie spokój, dwadzieścia dziewięć, no. Daj sobie spokój, będziemy robić to całe życie. Już lepiej zająć się tą trawą. No. I spróbować zarobić, kurczę, na ten... Chyba że ja mogę wziąć więcej pożyczki. Spróbujemy pożyczyć do czterystu tysięcy. Nie wiem, ile ja tu... Mo- no nie, kurde, dwieście tysięcy to masak- maksymalnie mogę pożyczyć. O cholera, i co teraz? Wiesz co, to i tak mi tutaj nie zwiędnie. Niech to sobie tu będzie, daj sobie z tym spokój. Eee, my zajmiemy się czymś innym. Wiesz co wziąć? Weź tą, weź prasę ze sobą i zasiejemy na polu, o, tak zrobimy. Zasiejemy na tym małym naszym polu yy, pszenicę, łączymy pokos słomy i będziemy prasą zbierać te. Nie? Nie będziemy musieli tego zgrabiać, nic z tym robić, bo to już nie trawa jest. Pewnie, my z tego dużo hajsu będziemy mieli. Weźmiemy tam jeden łado- tam jedna ładowarka czołowa jest. Hmm. Ja tutaj wezmę tylko tą przyczepę. No w sumie, ja wiem. Dobra, tak zrobimy. O, tutaj jest coś napisane nawet. Jak wjechaliśmy chyba ciągnikiem, to chyba było napisane, ile ważymy, tak? Momentos. Tak? Jak to jest? Czy tu jest coś? No? Ile człowieczek waży? Nic. Haha! Ciekawe. A ciągnik? Patrz, to, to działa tutaj ten, ten, ta, ta waga tutaj działa. pięć tysięcy, sześć tysięcy kilogramów. Hej, nie wiedziałem o tym. A weź ty wiedź, zobaczymy, ile działa ciągnik z prasą. osiem tysięcy trzysta. Nieźle. Dobra, ja wezmę ten ładowacz czołowy, będę ci po- pomagał tam. Niech ten ciągnik sobie tu będzie. My tam jeszcze jakiś ciągniczek mamy do pomocy. Jedź tą prasą na nasze pole. Tylko wezmę sobie to, podłączę i jedziemy razem. Okej. Myk.
Dobra. O, nie to. Nie tak to miało wyglądać. Okej. I... Okej. Już za tobą jadę. No i tam się zajmiemy tą pszenicą i to będzie, kurczę, najszybsza sprawa, wiesz? I myślę, że nawet z tego będzie więcej tej kiszonki niż z tej trawy. No. A też ten kombajn przecież ma opcję pokosu słomy i tyle. A trawę się tam jeszcze może kiedyś z tym po, pobawimy, jak weźmiemy kogoś innego do gry. No ale na obecną chwilę to nie ma sensu. Yy, nasze tempo pracy z tego nie wytrzyma, a zdecydowanie szybciej będzie nam szło, jeśli pobawimy się yy, pszenicą. No i ją dodatkowo też można dosyć drogo sprzedać. Chociaż nie wiem, czy to jest droższe pszenica, czy jęczmień. Yy, jęczmień jest troszeczkę droższy. Ale zasiejemy, no nie wiem, cokolwiek. Dobra, Marek, jak tam dojedziesz już, to zacznij powoli kultywować pole, chyba że, o wiesz co, nie, kupimy sobie kultywator z siewnikiem. Ty masz chyba ten mocniejszy ciągnik, chyba że masz ten słabszy. Jak masz ten słabszy, to będzie trzeba wziąć mocniejszy, a mocniejszy jest przy biogazowni, chyba że kupimy mocniejszy. Najpierw kupimy siewnik. Siewnik, ojojoj, gdzie ty jesteś ten fajny taki, tu. Proszę bardzo, elegancko. I on kosztuje nam pięćdziesiąt, no to nam kurczę mało zostanie tej kasy. siedemdziesiąt za to nic nie kupimy dobrego. Chociaż moglibyśmy <laughs> tego małego gnojka kupić, to bez sensu. Nie, mamy dużo ciągników. Nie ma potrzeby. Trzeba będzie rozładować kombajn, bo już jest pełny. No ale zanim to... Dobra, to tu zostaw to wszystko, ładować czołowy, niech, niech sobie też tutaj będzie. Ty masz ten słabszy ciągnik. Tutaj jest drugi też słabszy ciągnik. E, będzie trzeba wziąć... No właśnie, stąd ten ciągnik weźmiemy sobie. Ten, który tam kiszonkę robił na tym polu. To jest też mocniejszy. Tą maszynę tu zostawimy. Myk, niech sobie tu będzie. E, weź co, weź drugi ciągnik z biogazowni. Ten mocniejszy. No i nimi będziemy działać. Przeteleportuj się po prostu. Ja tutaj zrzucę tą kiszonkę, która została w tym. Rozładujemy pięknie. Myku, myk. Okej, i tak nie, nie mielibyśmy tego jak rozładować na obecną chwilę. Eee, przyczepka nam się przyda tam.
No i tak zrobimy. No widzicie, zwroty akcji dosłownie. I patrzcie, że trawa, którą tutaj skosiłem, już wyrosła nowa. Z tym, że ja nie wiem, czy ona jest taka obfita, bo możliwe, że w farmingu jest tak, że są różne jakby etapy wzrostu tej trawy, czy ogólnie tego, co możemy skosić, z czego możemy zrobić siano. Myślę, że ta trawa jest na takim pierwszym etapie, gdzie tego siana da nam jeszcze malutko. Dobra, Marek, tam stoi na końcu pola ciągnik z przyczepką, który ma prawdopodobnie już przyczepkę zapełnioną w znacznym stopniu. Możesz ją wziąć i opróżnić w silosie. A ja pojadę po siewnik, kultywator. Za moment. No i będziemy, puścimy tu pracownika, niech on sobie tutaj robi z tym. Zasieje nam ładnie pszenicę. A później nie wiem właśnie, czy robić to nawozem, czy, czy od razu dawać, nie wiem, zobaczymy. Czy opryskiwać to później. Chyba nawóz to załatwi nam wszystko, nie jest? Bez sensu, żebyśmy się jeszcze bawili z tym opryskiem później. Dobra, myk. A w sumie to niech on sobie tu będzie, a weźmiemy sobie ten ciągnik. To jest chyba też ten mocniejszy. Yy, tak, to jest ten mocniejszy, dobra. No i jedziemy po siewnik z kultywatorem. To ładnie załatwimy. Tu mamy ładowacz czołowy jeden, tam mamy drugi. Mamy jeszcze dużo pożyczki do spłacenia, więc no nie możemy się za bardzo ładować w zabawę z tą trawą i tak dalej. Znaczy trawą moglibyśmy się bawić, bo to jednak nie jest takie kosztowna. Tylko nie możemy się bawić w te kombajny drogie, które kosztują prawie pół miliona. Musimy dealać z polem, które mamy. Źle zrobiłem, że zasiałem na tym polu tamtym, że zasiałem tam od razu kukurydzę. No myślałem, że jakoś wyrobimy na ten, na ten kombajn duży. No jednak nie udało się. I, i będziemy musieli bawić się tak. Mogłem tam zasiać, zasiać pszenicę i jakbym zasiał tą pszenicę, to byśmy z niej zrobili sobie kiszonkę. Ze słomy konkretnie. To by nam w stu procentach wystarczało. Byśmy nawet tymi ładowaczami teleskopow- teleskopowymi bawili się tam i dodatkowo jeszcze byśmy my mieli pszenicę do sprzedania. Kurde, pewnie, że tak. Nie wiem czemu ja o tym nie pomyślałem w ten sposób, a bawiłem się tą trawą. Powiem wam też, że chciałem po trochu, bo zabawa z trawą jest bardzo fajna. Strasznie podoba mi się to koszenie, zgrabianie i przerzucanie. To jest fajne.
Okej, napełniamy, niech się to napełnia. Czy jeśli ja wysiądę, to się będzie dalej napełniać? Tak, dalej się chyba napełnia, spoko. Puścimy tu pracownika, niech on sobie to robi. Myślę, że ten siewnik yy, z kultywatorem, że ten traktor da radę. sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Cholera, trochę mało. Trochę mało. Może być problem. Zobaczymy, może się uda. Ten ma tylko sto czterdzieści koni. <laughs> No, a tutaj mamy górkę jeszcze. Nie wiem, jak on sobie z tym poradzi. Może być problem, a nie mamy mocniejszego ciągnika. Hmm. Jak Marek myślisz, da radę czy nie? Rozkładamy to dziadostwo. Chyba żebyśmy jechali po przekąt yy, tak o, nie? W tą stronę. Zobaczymy. Zobaczymy, co on na to powie. Trochę tutaj cofnijmy. Pod górkę będzie mu ciężko, też tak myślę. Zobaczymy. No jedź! No tutaj idzie ładnie. Tylko wiemy, że pod górkę no to będzie pewnie jak z koszeniem trawy. Co? Ziomek, jedź! Czemu on nie jedzie? Aha, dobra, jedzie, jedzie. Okej, zamyślił się. A nie, bo ja mu stałem chyba na przeszkodzie. Jak staniesz przed nim, to on się zatrzymuje. No. Zobaczymy, co zrobi pod górkę. Tam, na, tam było napisane, że ile? sto osiemdziesiąt? sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. No to jest sporo mocy, to potrzebuje niby ten siewnik z kultywatorem. Ale zobacz. Już połowa górki. No tutaj taki stromy fragment będzie. Jak pod to podjedzie i da radę, to już wszędzie sobie da radę. Ty patrz, daje radę. Tam było sto osiemdziesiąt napisane, a ten ciągnik ma sto czterdzieści koni mechanicznych i co? Proszę bardzo. Eee, lajcik. Jeszcze lepiej sobie daje radę niż podczas koszenia trawy. Popatrz na to. Elegancko. Eee, dobra, weźmiemy sobie tutaj. Tam już zaraz kombajn będzie na żarty do pełna. No i to nam sobie ładnie wyrośnie. Zrobimy pokos słomy w kombajnie. Będziemy zrobić z tego belę. I, i super. Hmm, I będzie to szło, myślę. Nie wiem, ile ten kombajn będzie nam ten słomy, tej słomy dawał. Myślę, że to nie ma znaczenia, będziemy zbierać tyle. Więcej się nazbieramy, bo gdybyśmy mieli taki większy kombajn, który by więcej tej, tej pszenicy zbierał, no to by nam te bardziej zbijał może w jednym miejscu, grubsze by te paski robił, no nie, do zbierania przez prasę. I wtedy ta prasa by szybciej zbierała określoną ilość tej słomy.
Patrzcie, jak idealnie. Akurat aż podjedzie, powinien zdążyć. No a tak to będzie to trochę dłużej trwało, więcej roboty. Trochę to sobie źle rozplanowałem, no. Mogłem jednak ten ładowacz czołowy później kupić. Ale chciałem się już nim pobawić razem z Markiem. Zabawa też jest ważna. Niestety nie możemy włączyć pokosu słomy z rzepaku. Możemy tylko właśnie z pszenicy. Rzepak nam takiej możliwości nie daje. Tu mamy ciągniczek jeszcze z przyczepką. Zastanawiam się, czy właśnie nie sprzedać trochę rzepaku teraz, ile on stoi. No, rzepak jest dwa tysiące euro za tonę. Mamy tam dwadzieścia jeden tysięcy litrów. Poczekamy może na zapotrzebowanie, zawsze to trochę więcej kasy wpadnie. Teraz aż tak na gwałt kasy nie potrzebujemy. Chociaż przydałoby się trochę spłacić. Na razie nie spłacamy, bo potrzebujemy na... Na co potrzebujemy? Na nic w sumie. Patrz, tamten już drugą, drugą, trzecią kreskę robi. Daje radę, kurczę, ten ciągniczek jest naprawdę uniwersalny. Jak na początek gry to robi robotę świetną. I patrzcie, że na każdym polu sobie tutaj radzi. Możemy w sumie wziąć ten mały ciągnik razem z rozrzutnikiem nawozu i to nawozić też powoli. Tylko może niech on trochę przekul- nie przekultywuje, bo tu jest tak, że jeśli naw- nawozimy te pola przed, znaczy przed kultywowaniem, dobrze mówię, no to po kultywowaniu one będą już jakby nienawożone, dlatego trzeba to zrobić później. No, to z drugiej strony jest. Okej. No i co? I Marek, teraz nie mamy się czym zająć, bo właściwie musimy czekać, aż to nam wszystko, wiesz, wyrośnie, aż ci tutaj zrobią. Na dobrą sprawę, kurczę, najbardziej spowalnia ten kombajn. Moglibyśmy tu pokosić, ale ta trawa, no też, kurczę, ona jeszcze nie wyrosła. I bawić się z tą trawą. To, to zawsze trochę czasu by zleciało z tym. No bez sensu. Poczekajmy, aż oni tutaj zrobią i zobaczymy, ile będzie tej słomy z koszenia, z tej pszenicy. Mam nadzieję, że lepiej będzie się robiło z tego bele. A was, moi drodzy, zapraszamy na kolejne odcinki z przygodami Farming Simulator piętnaście. Dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa.